Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Niemiecki na słuchawkach. Dzisiaj powiemy sobie o zdaniach w czasie przeszłym perfekt. Usłyszycie czasownik, jego formę w czasie przeszłym perfekt, a także przykładowe zdania. Słuchajcie, e, powtarzajcie zarówno pojedyncze czasowniki, jak i całe konstrukcje e, zdań. Dauern, trwać, dauern. Gedauert łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Die Reise hat zehn Stunden gedauert. Podróż trwała dziesięć godzin. Die Reise hat zehn Stunden gedauert. Verbringen, spędzać. Verbringen. Verbracht łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Wir haben unsere Ferien in Deutschland verbracht. Spędziliśmy nasze ferie w Niemczech. Wir haben unsere Ferien in Deutschland verbracht. Treiben, uprawiać. Getrieben łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Ich habe viel Sport getrieben. Uprawiałam dużo sportu. Ich habe viel Sport getrieben. Lernen, uczyć się, lernen. Gelernt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Mein Kind hat Russisch gelernt. Moje dziecko uczyło się rosyjskiego. Mein Kind hat Russisch gelernt. Essen, jeść, essen. Gegessen łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Hast du im Restaurant gegessen? Czy jadłeś w restauracji? Hast du im Restaurant gegessen? Besichtigen, zwiedzać, besichtigen. Besichtigt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Wir haben ganze Stadt besichtigt. Zwiedziliśmy całe miasto. Wir haben ganze Stadt besichtigt. Liegen, leżeć, liegen. Gelegen łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Er hat in der Sonne gelegen. On leżał na słońcu. Er hat in der Sonne gelegen.
Grillen, grillować, grillen. Gegrillt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Am Wochenende haben wir gegrillt. W weekend grillowaliśmy. Am Wochenende haben wir gegrillt. Kennenlernen, poznawać. Kennenlernen. Kennengelernt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. In den Sommerferien hat Ania neue Menschen kennengelernt. W wakacje Ania poznała nowych ludzi. In den Sommerferien hat Ania neue Menschen kennengelernt. Machen, robić. Machen. Gemacht łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Habt ihr Lagerfeuer gemacht? Zrobiliście ognisko? Habt ihr Lagerfeuer gemacht? Faulenzen, leniuchować. Faulenzen. Gefaulenzt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Am Samstag hat er gefaulenzt. W sobotę leniuchował. Am Samstag hat er gefaulenzt. Fernsehen, oglądać telewizję. Fernsehen. Ferngesehen łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Am Abend hat Kurt ferngesehen. Wieczorem Kurt oglądał telewizję. Am Abend hat Kurt ferngesehen. Sich streiten, kłócić się. Sich streiten. Gestritten łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Wir haben uns nur gestritten. Tylko się kłóciliśmy. Wir haben uns nur gestritten. Kommen, przychodzić. Kommen. Gekommen łączy się z czasownikiem posiłkowym sein. Unser Deutschlehrer ist um acht Uhr in die Klasse gekommen. Nasz nauczyciel z języka niemieckiego przyszedł o ósmej do klasy. Unser Deutschlehrer ist um acht Uhr in die Klasse gekommen.
Fragen, pytać. Fragen. Gefragt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Der Lehrer hat Karin etwas gefragt. Nauczyciel zapytał coś Karinę. Der Lehrer hat Karin etwas gefragt. Aufstehen, wstawać. Aufstehen. Aufgestanden łączy się z czasownikiem posiłkowym sein. Steffi, bist du schon aufgestanden? Steffi, wstałaś już? Steffi, bist du schon aufgestanden? Gehen, iść. Gehen. Gegangen łączy się z czasownikiem posiłkowym sein. Wir sind ins Theater gegangen. Poszliśmy do teatru. Wir sind ins Theater gegangen. Putzen, czyścić, myć. Putzen. Geputzt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Ich habe schon die Zähne geputzt. Umyłam już zęby. Ich habe schon die Zähne geputzt. Bleiben, zostawać. Bleiben. Geblieben łączy się z czasownikiem posiłkowym sein. Ich bin zu Hause geblieben. Zostałam w domu. Ich bin zu Hause geblieben. Sich erholen, odpoczywać. Sich erholen. Erholt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Er hat sich gut im Urlaub erholt. On odpoczął na urlopie. Er hat sich gut im Urlaub erholt. Besuchen, odwiedzać. Besuchen. Besucht łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. In diesem Jahr hat er seine Oma besucht. W tym roku on odwiedził swoją babcię. In diesem Jahr hat er seine Oma besucht. Einschlafen, zasypiać. Einschlafen. Eingeschlafen łączy się z czasownikiem posiłkowym sein. Um wie viel Uhr bist du gestern eingeschlafen? O której godzinie wczoraj zasnęłaś? Um wie viel Uhr bist du gestern eingeschlafen?
Powtórzmy sobie wszystkie czasowniki, które dzisiaj poznaliśmy. Dauern – trwać, gedauert plus haben. Verbringen – spędzać, verbracht plus haben. Treiben – uprawiać, getrieben plus haben. Lernen – uczyć się, gelernt plus haben. Essen – jeść, gegessen plus haben. Besichtigen – zwiedzać, besichtigt plus haben. Liegen – leżeć, gelegen plus haben. Grillen – grillować, gegrillt plus haben. Kennenlernen, kennengelernt plus haben. Machen – robić, gemacht plus haben. Faulenzen – leniuchować, gefaulenzt plus haben. Fernsehen – oglądać telewizję, ferngesehen plus haben. Sich streiten – kłócić się, gestritten plus haben. Kommen – przychodzić, gekommen plus sein. Fragen – pytać, gefragt plus haben. Aufstehen – wstawać, aufgestanden plus sein. Gehen – iść, gegangen plus sein. Putzen – czyścić, myć, geputzt plus haben. Bleiben – zostawać, geblieben plus sein. Sich erholen – odpoczywać, erholt plus haben. Besuchen – odwiedzać, besucht plus haben. Einschlafen – zasypiać, eingeschlafen plus sein.